Witam Was, moi drodzy, w czwartą niedzielę Adwentu. W niedzielę, w którą musimy uświadomić sobie, że zbliżamy się do końca naszej adwentowej drogi. Drogi, która prowadziła nas do doświadczenia prawdy o Bogu, który chce przyjść i zamieszkać z każdym z nas. To jest prawda o wydarzeniu narodzenia Jezusa Chrystusa, prawda o tym, że Bóg w każdym z nas mieszka i że ufa każdemu z nas bardziej niż my sami sobie. Ta dzisiejsza liturgia, która jest jednym z ostatnich akcentów adwentowego czasu, przypomina nam o łasce, jaką w sobie nosimy, o łasce wiary. Nie o tym, co mamy zrobić, ale o tym, co już w nas jest i co się z tobą i ze mną dzieje, kiedy tej łaski doświadczamy. Łaska wiary, którą owszem mamy w sobie, ale ona nie pochodzi od nas. Nie my daliśmy jej początek. Przybliżmy sobie może nieco teksty, które y, słyszymy w liturgii słowa. Y, W pierwszym czytaniu słyszymy fragment drugiej księgi Samuela. Kto jest jej autorem, nie wiemy. Raczej nie sam Samuel, gdyż on już nie żył, kiedy ta księga powstawała, a było to między siódmym a szóstym wiekiem przed Chrystusem. Sama księga opisuje królestwo po śmierci Saula i czas panowania Dawida. W dzisiejszym fragmencie tej księgi słyszymy proroctwo Natana, w którym Bóg zawiera przymierze z Dawidem. Składa mu obietnicę, że go nie opuści, że będzie z nim. Ale ta obietnica dotyczy także potomstwa Dawida. To z jego rodu przyjdzie Mesjasz. Kiedy Dawid przymierza się do wybudowania domu na mieszkanie dla Boga, aby stworzyć miejsce, gdzie mógłby on przebywać, Bóg mu odpowiada: o nie, Dawidzie, to nie tak. To nie ty mi dasz dom, ale to ja tobie dam dom, w którym będę mieszkał. Bo to ja od początku z tobą jestem. Ja cię zabrałem z pastwiska. Ustanowiłem cię królem, byłem z tobą wszędzie, gdzie się udałeś, chroniłem cię przed wrogami. Nie ty będziesz mi dawał dom, ja go daję tobie i razem z tobą i całym Izraelem w nim zamieszkam. Dawid w tym miejscu musi zrozumieć, że to nie on jest architektem działania Boga. Nie do niego należy cokolwiek z tym robić. Bóg zaprasza go do doświadczenia wiary, a ono nie polega na tym, żeby coś zrobić, ale polega na tym, żeby w swoim życiu coś zobaczyć. A jak już zobaczy, to jego życie się zmieni.
Kiedybyśmy czytali kontynuację tego tekstu, to widzielibyśmy Dawida, który pada przed Bogiem z ogromną wdzięcznością. Jeszcze nie tak dawno chciał stawiać Bogu dom. Teraz widzi, że to sam Bóg ten dom daje Izraelowi. I na koniec Dawid mówi: teraz więc, o Panie, niech trwa na wieki słowo, które wyrzekłeś o słudze swoim i jego domu, i czyń, jak powiedziałeś. Bóg daje obietnicę, którą sam wypełni, jeżeli Dawid i jego dom zobaczą obecność Boga, który z nimi jest obecny. I to jest, wydaje mi się, istotna problematyka naszej wiary lub niewiary w Boga. Doświadczenie Jego obecności, Jego wchodzenia i przechodzenia przez moją i Twoją codzienność. Jeżeli to doświadczenie Boga w życiu jest nasze, to wiele pytań i wątpliwości nam znika, bo znamy Boga, bo mamy w sobie to przekonanie, On ze mną jest, wiem, co robić. Podobnie wybrzmiewają zresztą dziś te słowa, które wypowiada Bóg przez Natana do Dawida. Uczyń wszystko, co zamierzasz w sercu, gdyż Pan jest z tobą. Jeśli masz doświadczenie obecności Boga w swoim życiu, rób to, co mówi ci serce, bo On jest z tobą. Wystarczy to tylko zobaczyć i to jest celem Adwentu. Zobaczyć moment przyjścia Boga, a jeśli ci się to uda, to doświadczenie będzie budowało twoją więź z Nim. Drugie czytanie z listu do Rzymian. Chyba najbardziej obszerny list Pawła i to do wspólnoty w Rzymie, której sam nie zakładał. Co więcej, nigdy ich nie spotkał. Paweł pisze ten list najprawdopodobniej z Koryntu podczas swojej trzeciej podróży misyjnej. Porusza w tym liście naprawdę wiele różnych tematów, ale pisze także o doświadczeniu wiary. Wiary, która przemienia patrzenie na życie. Chce ich w tym doświadczeniu umocnić. I my również potrzebujemy takich momentów, które będą nasze doświadczenie wiary wyprowadzać ze stagnacji. Mamy obecnie taki przedświąteczny czas, kiedy może wielu spośród nas przystępuje do sakramentu pojednania. To idealna przestrzeń, aby usłyszeć to Boże zapewnienie, które nam dziś w liturgii wybrzmiewa. Ja z Tobą jestem, ja Ciebie kocham, bo jesteś moim dzieckiem, moim synem, moją córką. Tęsknię za Tobą o wiele bardziej niż Ty za mną.
Zawsze Cię szukam, bo chcę przypominać, że zawsze idę z Tobą, niezależnie od tego, co w Twoim życiu się przydarza. Każdy sakrament pojednania jest opowieścią o Bogu, który, który szuka Ciebie i mnie i nie spocznie, dopóki Ciebie i mnie nie znajdzie. Tak wielkie jest Jego pragnienie bliskości, bliskości, która jeśli jej doświadczymy, będzie zmieniać nasze życie i pokazywać nam w tym życiu takie przestrzenie, których wcześniej nie byliśmy w stanie zauważyć. No i Ewangelia. Dziś czytamy opis zwiastowania, który ciekawie koresponduje z tym wczorajszym tekstem, w którym z kolei słyszeliśmy opowieść o Zachariaszu. Zauważmy, to do niego Bóg w Ewangelii Świętego Łukasza na samym początku posyła swoje słowo. Problem w tym, że Zachariasz nie bardzo zrozumiał ten plan Boga. Nie do końca przyjmuje to słowo, notabene słowo, które przecież również jest spełnieniem pewnej obietnicy wobec Zachariasza i Elżbiety. I po tej historii Łukasz przenosi nas do Nazaretu, jak wynika z wielu opisów, nic nieznaczącej mieściny. I w tym Nazarecie mieszka Maryja, która wydawać by się mogło niekoniecznie jest przygotowana, aby to słowo Boga przyjąć. Popatrzmy, nie robi tego kapłan Zachariasz, nie jest w stanie. Robi to kilkunastoletnia Maryja. Dziś, kiedy słuchamy w liturgii ten tekst, powinniśmy usłyszeć słowa anioła do Maryi jako słowa Boga skierowane do mnie i do ciebie. To słowo jest do ciebie. To słowo jest o tobie. Jest o tym, co Bóg chce dziś dać tobie i mnie. A daje nam to słowo po to, abyśmy dziś potrafili odczytać swoje życie w nieco inny sposób. To słowo zaprasza nas do przyjęcia Boga. Ostatni poważny akcent Adwentu. Przyjmij Boga. Nie wiesz jak? Nie rozumiesz sensu? To rób to, co Maryja. Zaufaj. To lekkie zmieszanie się Maryi, które mimochodem ewangelista zauważa, tak wiele mówi o tym, że nie rozumiała planów Boga na jej życie. Ale mówi, w porządku, zgadzam się, ale to ty poprowadź. W taki sposób, w jaki to zaplanowałeś. Moi drodzy, wiele spraw w swoim życiu nie rozumiemy, a większość tych nierozumianych już pewnie taka dla nas pozostanie.
Jest taka ładna metafora teologiczna, według której podczas sceny zwiastowania cała ludzkość wstrzymała oddech, czekając na zgodę Maryi, zgodę tak potrzebną, zgodę tej skromnej dziewczyny, aby ludzkość mogła dostać szansę powrotu do Boga dzięki Jezusowi Chrystusowi, dzięki temu, że wcielony Bóg przychodzi na świat, wchodzi w dzieje ludzkości, aby ją odkupić. Być może w twojej i mojej codzienności również są takie momenty zwiastowania. Momenty, w których stajemy przed jakąś tajemnicą, zasłoniętą dla nas. Ale nasze tak wobec Boga okazuje się ogromną szansą dla nas samych na takie doświadczenie wiary, które będzie zmieniało naszą codzienność. Doświadczenie, które każdego dnia będzie nam przypominało o bliskości kochającego nas Boga. Ale żeby to doświadczenie było naszym, musimy zrobić krok do przodu, zaufać Słowu Boga i dać się poprowadzić. Do tego nas dziś zaprasza. Miłej niedzieli. Trzymajcie się mocno.